Hejka, witam Was w nowej serii na tym kanale, w której będę rozwiązywał Wasze problemy. Także jak macie jakiś problem, piszcie w komentarzu, a być może za tydzień rozwiążę Wasz problem. Więc przedstawię Wam dzisiaj kilka sposobów na to, jak dostać dobrą ocenę z testu. Pierwszy sposób jest dość oczywisty. Wystarczy się uczyć, uczyć i uczyć. I tak przez kilka dni, nocy, dni, nocy, dni, nocy. Ale dobra, nie mówmy już o tym. Przejdźmy do tego, co Was naprawdę interesuje. Drugi sposób jest dość ryzykowny. Musimy wpierw zdobyć plan szkoły, następnie zebrać drużynę i zaczynamy akcję. Równo jak wybije północ, otwieramy drzwi za pomocą druta i wchodzimy do środka. Kierujemy się w stronę pokoju nauczycielskiego, badamy podłogę i powinniśmy znaleźć właz. Schodzimy na sam dół i tam macie odpowiedzi na sprawdzian. Ale to nie wszystko. Aby je zdobyć, musicie pokonać bossa. Jest nim smok wawelski. Ale jak załatwicie mu kilka owiec, powinno obejść się bez walki i w ten właśnie sposób możecie zdobyć odpowiedzi. No ale dobrze. Jest jeszcze kolejny sposób. Kolejnym sposobem jest zakupienie specjalnej księgi. Na jej końcu możecie znaleźć specjalne zaklęcie, które przywołuje potężnego potwora. Potrafi on zmieniać swoją wielkość, dzięki czemu na sprawdzianie będzie mógł schować się w waszym uchu i podyktować wam odpowiedzi. Jedyne, co musicie zrobić, poza zakupem księgi, to zapłacenie mu jednej złotej monety, dlatego właśnie ten sposób jest dość wymagający finansowo. No ale dobra, istnieje jeszcze ostatni sposób. Aby go wykonać, potrzebujecie pola. Jak znajdziecie już pole, musicie na nim wykosić krąg. Wtedy przylecą kosmici i musicie ich poprosić o to, aby wgrali wam wiedzę bezpośrednio do mózgu. Zazwyczaj się zgadzają za zrobienie kilku badań na was, ale uwaga, czasem mogą wam zabrać nerkę. I to już tyle, co przygotowałem na, dla was w tym filmie. Także piszcie swoje problemy w komentarzach, rozwiążę je w przyszłym tygodniu z, z odcinku z tej serii. Udostępnijcie ten film swoim znajomym, którzy mają problemy z testami. I polajkujcie i tam zasubskrybujcie i takie tam. Cześć.